O, witam na kolejnej wycieczce krajoznawczej w okresie zimowym. No dzisiaj taki jednodniowy wypad w dalszym ciągu, tak jak zapowiadałem ostatnio, po terenach Kazimierskiego Parku Krajobrazowego. No, zaczynamy wycieczkę od miejscowości Bochotnica. Zresztą i tu będziemy się poruszyć w okolicy Bocho- tej miejscowości. Dodam tylko, że ta miejscowość jest to miejscowość, którą każdy mija jadąc do Kazimierza Dolnego, tutaj jadąc od Puław. Także tutaj trzy kilometry, od mniej więcej trzy kilometry od miejscowości Kazimierz. Jest ta Bochotnica umiejscowiona. Stara miejscowość, tam pierwsze zapiski pisemne o tej miejscowości pochodzą z czternastego wieku. Tu też znajduje się parę fajnych atrakcji, do których teraz zmierzam, ale to później zaprezentuję je w dalszej części tego filmiku. Tutaj mamy taką studnię zadaszoną. Też powiem szczerze, nie znam bardzo dokładnie historii. Można poczytać w internecie zapewne, ale stąd zaczynamy naszą wycieczkę. O, tutaj mijamy już ostatnie zabudowania i idziemy taką wąską ścieżką właśnie w kierunku, zresztą zgodnie z niebieskim szlakiem. Dodam, że tym szlakiem będziemy się poruszać dzisiaj. Nie, szlakiem, o, widać zresztą tutaj oznaczenie zielonego i niebieskiego szlaku. Ach, trochę się zadyszałem. I tutaj wąską taką ścieżką podążamy w kierunku zamku, który w sumie ruin zamku, który tam zresztą prześwitują te ruiny przez drzewa. No i osiągnęliśmy pierwszy cel dzisiejszego dnia, to jest ten zamek w Bochotnicy. Przypomnę tylko, zamek według opisów znajdujących się w internecie został zbudowany przez rodzinę Firlejów po najazdach tatarskich mniej więcej w połowie czternastego wieku. Także no obecnie zostały tylko ruiny. No kiedyś to inaczej zupełnie wyglądało. Co można rzec? Przez lata, przez wieki zamek ten zmieniał właścicieli. Dodam, że jest położony na takim dużym trzydziestometrowym ponoć wzgórzu. Tam w oddali widzimy, widzimy poniżej, w dole widzimy Bochotnicę. Tam jeszcze dalej widzimy Wisłę. Także rzeczywiście widok jest bardzo fajny na, na, na tą wieś.
No same ruiny wyglądają dzisiaj tak. Także prawdę powiedziawszy, no za bardzo nie ma co aż tak oglądać. Dodam tylko, że z, tą, z tym zamkiem związana jest pewna legenda o, o Esterce i królu Kazimierzu. No ponoć tutaj według legendy król miał tutaj swoją, swoją no nie, nie bójmy się tego nazwać kochankę, Żydówkę Esterkę, i tu wybudował dla niej specjalnie ten, ten zamek. No niestety to, <laughs> to prawdą nie jest. Zamek należał do rodziny Firlejów i nie był zamkiem królewskim, także wchodził w skład obrony tutaj na, w tamtych czasach, obrony takich budowli obronnych, ale został zbudowany przez, przez rodzinę Firlejów. No jeszcze tylko krótkie ujęcie. Tutaj pokażę też tutaj tą drogę, którą przyszliśmy w dół. Rzeczywiście robi fajne wrażenie. No tutaj jeszcze takie ujęcie na, na te ruinki. O, i tutaj jeszcze tylko już schodzę na dół. Ujęcie. O, widać, w dół się idzie ścieżką. Także no w tej chwili obecnej tam mamy tutaj po dziesiąty, już nawet nie wiem dokładnie, dziewiąty czy dziesiąty luty. Także widać, liści nie ma. Praktycznie zima, ale śniegu też nie ma. <laughs> Także to w tym roku mamy taką zimę. Także no, idziemy dalej, podejrzamy dalej niebieskim szlakiem. Tutaj pieszym. Zapewne zaprowadzi nas do, tutaj do pobliskich wąwozów lessowych, które zresztą znamy też z poprzednich wycieczek. Hmm, króciutkie ujęcie tutaj jeszcze pokażę, jak się wchodzi do, tutaj z przodu do, na teren tych, tego zamku, to tutaj tak, tak to się prezentuje. <clears throat> No rzeczywiście, może rzeczywiście trochę robić wrażenie e, ruiny, no wpisane są do rejestru zabytków, e, bodajże chyba od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Także no, myślę, że warto rzucić okiem. W latem może prezentuje się to wszystko inaczej, jest więcej liści, tutaj jest po prostu bardziej kolorowo. <clears throat> Tu z kolei pokazana jest nasza droga, którą schodzimy. I dalej już będziemy podążać tutaj tym niebieskim szlakiem. Pierwszym, o którym wspomniałem wcześniej. Przypomnę tylko, że te rejony, te rejony Kazimierskiego Parku Krajobrazowego w okolicy Bochotnicy, to tu znajdują się, tu znajduje się naj, naj, najgęstsza ilość, najwięcej wąwozów lessowych. Tu nawet biorąc pod uwagę długość tych wąwozów, to się przelicza, że jest to dziesięć kilometrów na jeden kilometr kwadratowy, także to jest bardzo duże zagęszczenie tych wąwozów. Mam też nadzieję na, na to, że część dzisiaj sobie zobaczymy.
Także, o, tu jeszcze krótkie ujęcie i już będziemy zmierzać, zmierzać dalej. No, już teraz zmierzamy tym niebieskim szlakiem pieszym, szlakiem prowadzącym tutaj w kierunku Parchatki. My to fragmentem tego szlaku pójdziemy. O, widać, e, mamy piękną zimę. E, świeci słońce, ptaszki śpiewają, także jest super. E, z tą zimą oczywiście żartowałem, bo trochę czuję się, jakby już było przedwiośnie. No na razie szlak wygląda tak. No mam nadzieję, że później już będą te słynne kazimierskie wąwozy. No zobaczymy, co nam pokaże, co nam pokaże yy, się dalej. Nie mogłem się powstrzymać jeszcze tylko jedno ujęcie. No właśnie widać, że już tutaj niedaleko Bochotnicy yy, podążamy niebieskim szlakiem i jak widać już zaczynają się właśnie troszeczkę już te yy, obszary takie yy, przypominające wąwozy yy, lessowe. Zresztą widzimy, że les jest tutaj, jest o, typowy les, typowa skała, skała lessowa. No super, cieszę się, podążamy dalej i zobaczymy, co tam nas czeka w dalszej części wycieczki. No wyszliśmy teraz już z pustych terenów wąwozowych, że tak powiem, na, już tutaj na górę, na, jak to nazywają w tych regionach, w tych rejonach wierzchowinę. No i tutaj idziemy drogą sobie taką pośród zadrzewień. Tam mijaliśmy też teren rolnicze, a tutaj widzimy też zamarzniętą lód, no, w takiej pobliskiej kałuży. Ale co mnie zastanawia, co mi zwróciło uwagę, te fajne, fajne takie plamy, ciekawe wzory z zamarzniętego lodu. Tutaj tylko dodam, że <clears throat> mijałem po drodze pana tutaj, który mówił, że gdzieś mu tutaj ciągnik utknął, rolniczy utknął gdzieś tutaj na tej drodze. Także zobaczymy, być może zobaczymy ten ciągnik, który, który ten, dodam, że ten rolnik szedł właśnie po pomoc, żeby ktoś mu pomógł wyciągnąć. No, jak widać, też tutaj też sporo zamarzniętej, zamarzniętych kałuż, <clears throat> ale jest lekki mrozek, tam koło zera, minus jeden, także na szczęście nie ma, nie ma chlapy. No, tutaj jeszcze takie ujęcie, rzeczywiście takie łączki, zadrzewienia, tam widzimy brzozy i inne, inne gatunki drzew. No nie potrafię rozpoznać w tych warunkach. Także podążamy sobie teraz dalej.
No, a tutaj już mamy ten ciągnik, o którym wspominałem wcześniej, że no widać rzeczywiście rolnik, którego mijałem, który szedł tam w kierunku Bochotnicy po pomoc, e, chyba nierozważnie chciał tutaj wycofać e, w sumie i e, czy zawrócić. W każdym razie no już tutaj widać, że e, nie, nie dał rady. E, Przyczepka mu się tutaj wyłamała, e, ta furmanka. Także tutaj no, i tam dalej wąwóz się ciągnie. No rzeczywiście musiał, musi, musi tutaj kogoś sprowadzić i żeby móc wyjechać. <clears throat> No a my sobie idziemy, idziemy dalej. Piękna pogoda, przypomnę, bardzo dobrze się idzie, przyjemnie, pomimo delikatnego mrozku, ale naprawdę super. No, przechodzimy teraz przez wieś Zbędowice. Duża wieś, już tam znaczny fragment wsi minąłem, teraz jeszcze przed nami tutaj widzę e, e, domy zlokalizowane, tak jak widziałem, głównie po lewej stronie szosy. Po prawej zaś ciągną się tereny takie rolnicze, pagórkowate, e, przypominające trochę tereny e, Roztocza, które zwiedzaliśmy w zeszłym, w, ze, w ubiegłe wakacje. Także podążamy dalej. Tam dalej będziemy też wypatrywać już drogi, która powinna odbi- odbić nam w prawą stronę. No, tutaj doszliśmy do takiego miejsca, takiego pomniku, jak możemy przeczytać na, tutaj na, na tej tablicy, jakby na, na tym w, w murowanej powierzchni, pomnik postawiony ku czci mieszkańców Zbędowic masowo zamordowanych w dniu dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Przypomnę, była to środa, nazywana na tych, w tych regionach Krwawą Środą. No tutaj po prostu wojska niemieckie dokonały pacyfikacji na mieszkańcach okolicznych wsi, między innymi na także wsi Zbędowice. I tu, jak możemy wyczytać na pobliskiej tablicy informacyjnej, w tym miejscu właśnie w tą środę w czterdziestym drugim roku w listopadzie zginęło osiemdziesiąt, zginęły osiemdziesiąt cztery osoby, z czego jedną trzecią stanowiły dzieci. No, tragiczne wydarzenia, których zresztą wiele było tutaj, wiele było w tych regionach. Tam w oddali też widzimy taki mały, mały cmentarzyk. Pokażę.
Tu mamy wymienione z imienia, nazwiska też tych mieszkańców. Jak widzimy, też mamy tutaj Antoni Przepiórka, trzy lata, Celina dwa lata, Jan Adela Cieciara osiemnaście lat. Także widzę, że bardzo dużo, bardzo dużo jest młodzieży, dzieci. Tutaj Zofia piętnaście lat, no tragiczne wydarzenie. Także tutaj w oddali mamy też pomniczek i część grobów. No tutaj opuściliśmy kolonię Zbędowice i powiem szczerze, trochę ta mapa, którą mam, nie jest zbyt dokładna. No i podążam tak jak widać zielonym szlakiem, szlakiem pieszym. Gdzie on mnie zaprowadzi, <laughs> powiem szczerze, nie wiem. Zobaczymy, no. Tak więc na razie cały czas się oddalam od miejscowości Bochotnica, w której zostawiłem samochód. Także no miejmy nadzieję, że, że dojdę później z powrotem w miarę, w miarę, o, o w miarę rozsądnym czasie. O, tutaj podążając sobie już, nie wiem czy to zaznaczyłem, zielonym szlakiem pieszym, dochodzimy do miejsca, gdzie taka znajduje się tutaj wiata turystyczna. Zresztą, prawdę powiedziawszy, już skorzystałem z niej, tutaj zjadłem śniadanie. O, widzimy, że taki teren też na ognisko. Tutaj też takie uchwyty, mocowania na rowery. Dodam, że podążamy też tutaj szlakiem, szlakami rowerowymi, żółtym i czerwonym, które stanowią, tutaj wyczytałem na takiej tablicy informacyjnej, stanowią tutaj <clears throat> jakby fragment całego projektu zwanego, zwanego szlaki, szlakami, czy rowerowymi bursztynowej drogi, czy coś w tym rodzaju. Także tutaj są to szlaki rowerowe po Kazimierskim Parku Krajobrazowym, jak i Kozienickim Parku Krajobrazowym. No, tu dochodzimy też do pomniczka. Zaraz zobaczymy poświęconemu komu, ale tu według moich obliczeń powinniśmy już skręcać w prawą stronę w szlak zielony. Także, także już niedługo powinniśmy skręcić. A, to jak, jest to pewnie upamiętniająca bitwę w lesie stockim pomniczek. Także widać, te pomniczki są w różnych miejscach. A tutaj widzimy też tą drogę, którą właśnie z której przyszliśmy. Drogę leśną, przyjemną, nie powiem.
Tutaj już to miejscowość Las Stocki. Podążamy już teraz zgodnie, zresztą cały czas zgodnie z zielonym szlakiem pieszym, turystycznym. I tu wchodzimy w taki fajny teren właśnie, opuściwszy już tutaj tereny wiejskie, wchodzimy w taki teren trochę przypominający park. Tam w oddali widać mały wąwóz. Ładnie to wygląda. Tereny już leśne. Także do... Myślę, że o, i tutaj mamy też kolejny mały wąwóz. Droga dzisiaj jest w miarę, w miarę, w miarę wygodna. Miejscami już troszeczkę tam, gdzie odtajało, to troszeczkę się robi błoto, ale jeszcze w dalszym ciągu na szczęście jest, jest ziemia zamarznięta, więc wędruje się bardzo wygodnie. Tutaj jeszcze jedno ujęcie na te, na te fajny, taki parkowy, mi przypomina, przypomina tereny parkowe krajobraz. A kolejny odcinek tutaj prowadzący przez ten wąwóz teraz zbliżamy się coraz bardziej do drogi osiemset trzydzieści, która poprowadzi nas w kierunku wsi Bochotnica, gdzie mamy pozostawiony samochód. No tutaj ta droga jest dosyć wąską drogą, ale i, i idzie, idzie teraz tak z, <clears throat> w dół. Wygląda to całkiem, całkiem uroczo, powiem szczerze. A tutaj odbija jakaś odnoga. W każdym razie, o, może podejdziemy, zobaczymy, bo tam widzę, jakby jakiś jar był. O, też taki głęboki, głęboki wąwóz. No, rzeczywiście fajne, fajne tereny. No, także zapraszam w te okolice. W te okolice. No dzisiaj akurat trasa taka, no, niezbyt urozmaicona. Jest trochę tych takich przejść wąwozami. Większość prowadzi jednak wierzchowiną, tutaj po wśród pól uprawnych, ale zawsze może się przejść na świeżym powietrzu. Też jest z tego jakaś przyjemność. Jeszcze chwilę się nacieszmy tą ładną taką drogą. Wśród, wśród e, takich w miarę, w niektórych miejscach w miarę wysokich ścian lessowych. No to jedno będzie z ostatnich ujęć. E, przypomnę, znajdujemy się w miejscowości e, Wierzchoniów. E, to jest już chyba ostatnia miejscowość przed e, e, tą miejscowością, gdzie zostawiliśmy samochód. E, w każdym razie no, znajdujemy się nad rzeką Bystrą. Rzeka Bystra i tutaj e, teraz nie, go nie ma, został w czterdziestym piątym roku zburzony e, młyn na tej rzece. No widać, że jest dosyć taki e, rwący, rwący prąd.
Także tam około, jak możemy wyczytać na tablicy, pięćdziesiąt metrów od tego, od tej drogi znajdował się młyn. E, tutaj e, wybudowany zresztą w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. No w tej chwili go już nie ma, ale, ale dobrze o tym wiedzieć. I tutaj drogę widzimy, drogę do, e, prowadzącą e, tutaj w kierunku Kazimierza. Jeszcze jedno ujęcie na rzekę Bystrą. I zresztą, zresztą teraz wiem, skąd się wzięła też nazwa rzeki. No chyba praktycznie od prądu, który tutaj nawet słychać ten szum, e, szum takiego bystrego prądu. No i tu praktycznie już ostatnie ujęcie e, dzisiejszego dnia. Tutaj dla chętnych, jak już po dojściu do Bochotnicy, możemy także udać się tutaj nad, nad Wisłę, e, gdzie jest przeprawa promowa. No w tej chwili jest zima, także tutaj promu nie ma, ale generalnie tutaj, e, tutaj występuje właśnie, można przyjechać na drugą stronę rzeki. Zresztą widzimy tam po drugiej stronie w oddali też drogę. <clears throat> No i tu zakończymy dzisiejszą wycieczkę po okolicach Bochotnicy. Także tutaj troszeczkę zobaczyliśmy i wąwozów, i ruiny zamku, i parę innych rzeczy. Krótka przeprawa, krótka, krótka, krótki spacer powiedzmy. Także fajnie, fajnie się wędrowało, ze względu na to, że pogoda akurat się nam dopisała. Śniegu nie ma, jak widać. No ale czasami bywa i tak. Zresztą nie ma co narzekać. Także to koniec dzisiejszej, dzisiejszego wypadu. Do zobaczenia na następnej wycieczce.